Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj druga, drugi, druga część świadectwa Petera. Jesteśmy razem z nim, spotykamy się z grupą modlitewną i wiemy już, że coś się dzieje niedobrego z tą y, młodą dziewczyną. So we know this, this girl became strange.
Oh, great, yeah.
Yeah.
So we, when we started, as I had shared earlier on, when we started praying for her mother, the girl started behaving weirdly.
Mhm. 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 Mhm.
One would think this is a mental issue, like it's a mental problem, because you'd uh, start saying words that you cannot understand.
Mhm. Mhm. Mhm.
She's walking around the room and she's saying, let me go, let me go.
Mhm. Mhm. Mhm.
So one would think this is a mental, mental case.
Mhm. I ona trochę się zaczęła zachowywać tak, jakby miała jakiś problem psychiczny, bo ona zaczęła mówić: wypuśćcie mnie, wypuśćcie, jakieś słowa bez sensu zaczęła mówić i generalnie no, czuła się bardzo niekomfortowo w tym miejscu.
Uh, but the mother warned us that, uh, this lady, when she gets to this kind of frustration that you are seeing, you need to really tie her up because she's able to run through the window. She's able to hit the window, uh, crack it down, and just go out because the uh, evil spirits are very powerful.
Mhm, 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 mhm. I, ale mama nas ostrzegła, słuchajcie, jeśli ona, jeśli zacznie się coś dziać, ona ma potężną siłę, trzeba ją związać, bo ona jest w stanie nawet po prostu wyskoczyć przez szybę i rozbić szybę.
Yeah, because we had already seen other cases like that, we said, okay, well, let's, we have to get hold of her and try to tie her up, because if you don't do that, then even yourselves as intercessors, sometimes you overcome.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh,
Mhm. I myśmy już mieli podobne przypadki, dlatego żeśmy stwierdzili, że trzeba ją właśnie związać, no bo nawet ona wtedy może nam krzywdę zrobić, a mieliśmy takie przypadki.
Yeah, so we tied her up in the hands and the legs, and we began just using the name Jesus and saying, in the name of Jesus, uh, we are setting you free, and we are asking Jesus to set you free.
Mhm. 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 Mhm.
Uh, demons, this, uh, this body is not your place.
Mhm.
This is the temple of God and the temple of the Holy Spirit.
Mhm. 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 I wtedy związaliśmy tej dziewczynie ręce i nogi i zaczęliśmy się po prostu wyznawać nad nią, że imię Jezus jest mocne, że to, że, że to Jezu, prosimy Ciebie, Jezu, Jezusie, żebyś właśnie uwolnił tą osobę, że w Tobie jest moc i, i, i Ty to możesz zrobić.
So we went ahead. Demons, we are commanding you out. It doesn't matter what covenant, uh, you, uh, you got into with the parents, but we are saying we break that covenant in by the blood of Jesus, and we are setting you free.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
So, uh, you out, demons out of this body in the name of Jesus.
Mhm. I zaczęliśmy się modlić i wzywać te demony, żeby wyszły z tej osoby, jakiekolwiek przymierze byście nie miały z kimkolwiek w imieniu Jezusa. Łamiemy tą umowę, łamiemy ją i wzywamy właśnie mocy Jezusa nad tą osobą. Macie wyjść.
So the evil spirits began, began confessing, like, oh, we have, she's been ours for the last, uh, almost, uh, fifteen years, because when the when she was just born, she was given unto us.
Hmm.
So we have been, she's ours since fifteen years ago.
Hmm. Mhm.
You can't tell us to go. We are not going anywhere.
Mhm.
And if we are to go, she has our things.
Hmm.
No i te demony zaczęły wtedy mówić, że nie jesteście w stanie nas wyrzucić stąd, ona była nasza od momentu prawie kiedy się urodziła, wtedy została nam powierzona, to jest nasze miejsce, nigdzie nie wyjdziemy.
Uh, So they begin to say, like, she has our ring, she has our necklace, she has, I mean, all sorts of things, yeah.
Aha. I zaczęła mu, zaczęli mówić, że ma nasz, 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 naszą, nasz pierścionek, nasz naszyjnik.
Uh, So, yeah, but when you start praying and continue praying, I can't say that it just happens immediately. It takes quite a while, but we went ahead just by faith that she's going to be delivered because the evil spirits are actually talking.
Mhm. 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 I kiedy, kiedy zaczęły to mówić, to myśmy jakby musieli spoglądać w przód z nadzieją, mając nadzieję, że nam się uda, no bo demony zaczęły się ujawniać.
Uh, so finally, uh, she collapsed on the floor, and uh, you could see that uh, she like uh, w- went out of her conscience.
Mhm. Mhm.
Uh, but that's the way the evil spirits now, the ones that were talking to us, they were out because at the end of the day, she started like saying like this, removing.
Mhm.
You can see her removing like the ring, throwing it away, taking necklaces out, throwing them away.
Mhm. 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 But invisible.
Invisible. You can't see the ring, but you can see her doing like this, then like this, and she gets up, throws it away.
Mhm. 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 Hmm.
She's still closing her eyes. She can't.
Czyli ona była nieprzytomna, ale w tej takim stanie zaczęła tak jakby zrzucać z siebie te pierścienie, te naszyjniki, mimo że one nie były widoczne, dla niej były bardzo prawdziwe i ona zaczęła to po prostu z siebie ściągać.
Yeah. Then they say, let us go, let us go. Then they just, they, she collapsed on the floor and she was free.
Mhm.
And then when she rose up, she began crying and saying, mm-hmm. I've been in problems for many years.
I wtedy one zaczęły wreszcie wychodzić, odchodzić. I wtedy ją już, kiedy mogła usiąść, to usiadła i zaczęła płakać i mówi, że przez wiele, wiele lat doświadczała właśnie tego związania.
And then uh, she began t- sharing with us of the experiences that she was having uh, in the evil world. Like she was married to uh, one of the demons, actually a male demon, and she has kids with that demon.
Mhm.
Mm-hmm. So very strange stories. And then she says, I'm so glad, I'm feeling so light.
Mhm.
I'm so I'm feeling so relieved, and uh, I'm so thankful that God has done it for me.
Mhm. Mhm. Wtedy zaczęła opowiadać naprawdę dziwne historie, że w tym świecie duchowym, złym została poślubiona jakiemuś z, z demonowi i generalnie powiedziała, jestem tak wdzięczna Bogu za to, że jestem wolna.
So she got uh, she got set free, and the mom was very happy, and uh, they went home celebrating.
Mhm. Mhm.
And she's become a member of the church, and they are growing and saying, we don't see those things anymore.
Mhm. Mhm. Mhm.
And my uh, my my daughter has not been into those issues again.
Mhm. Mhm.
She's not experienced uh, the kind of thing that was possessing her in the evening and giving her trouble.
Mhm. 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 Mhm.
She was really set free, and that's why the name Jesus is a powerful name.
Mhm. Mhm.
No właśnie, i one obie teraz są u nas członkami w zborze, są wolne, te demony nie wróciły, żyją normalnym życiem. Jezus naprawdę je uwolnił, bo w imieniu Jezus naprawdę jest siła. Peter, thank you very much.
You are welcome.
Can you pray for, for, for our listeners?
Oh, sure.
Mhm.
Yeah, let's pray. Uh, fa- Father, we thank you so much for giving us an opportunity to go online and to be able to share about your greatness and about your power.
Pomódlmy się. Panie, dziękuję Ci bardzo za ten czas, kiedy mogę zaświadczyć online o Twojej wielkości i mocy.
Thank you because you have become so real to us as we believe in you, as we trust in you, and as we commit our lives to you.
Dziękujemy, że jesteś tak prawdziwy, kiedy powierzamy swoje życie Tobie i ufamy Tobie.
I pray for our viewers because I know there are many of them who may think that uh, Jesus is just a theory and the Bible is just a story or a storybook like any other.
I modlę się, Panie, o tych, którzy nas teraz oglądają, bo jestem przekonany, że wielu myśli, że Biblia jest tylko książką, a imię Jezus jest tylko zwykłym imieniem.
Thank you for the power in your word and uh, the great name of Jesus that is able to set us free whenever we call upon it and whenever we have a relationship with Him.
Dziękuję, Panie, za moc w Twoim imieniu i za to, że możemy mieć bliską więź z Tobą.
And therefore, Lord, I pray today that all those who have been listening to this uh, video will be influenced to have a relationship with you and believe in you
I dlatego, Panie, proszę o wszystkich, którzy będą nas słuchać, aby przyszli do Ciebie i rozpoczęli właśnie taką żywą więź z Tobą.
and become real to them as well.
I Panie, stań się żywy w ich życiu.
We thank you and pray that you give them faith to believe and a heart that receives your word and that is able to transform and change them.
Panie, prosimy, abyś dał im wiarę, by mogli wierzyć i serce, które przyjmuje Twoje słowo i żyje dla Ciebie.
Therefore, thank you, Lord, for everybody who has listened to this, and pray that this becomes a seed that will grow in their hearts and bear fruit.
Niech to świadectwo stanie się ziarnem w sercach tych, którzy nas słuchają.
We thank you and we bless you.
Dziękujemy Tobie i błogosławimy Ciebie.
For it is in Jesus' name, the name that's above every name, and the name that by it every knee shall bow and every tongue shall confess that He is Lord, that we pray and believe.
Dlatego, że modlimy się w imieniu Twoim, Pana Panów, Króla Królów, przed którym ugnie się każde kolano i każdy język wyzna, że Ty jesteś Panem.
Amen.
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 Asante sana.
You're welcome.
Z Bogiem i do zobaczenia.